Cześć wszystkim, z tej strony Wujaszek, zagram sobie w Soviet Republic, dalej budujemy naszą republikę, z tym, że teraz tak. Eee, ja wiecie co, tak szczerze, bo tutaj będziemy mieć do wyboru centrum dystrybucji, ale zanim my to zrobimy, to centrum dystrybucji, to ja sobie dokupię jeszcze cztery takie ciężarówki i każdą z nich, wiecie co, wolę samoczynnie wysłać tu na magazyn, zaczekać aż załaduje żywność, bo z tą żywnością to ja podejrzewam, że będzie kłopot. I wysłać tak, tutaj, czekaj aż wyładujesz żywność i uruchom. I teraz tak, ty pojedziesz tu, czekaj aż załadujesz też żywność. Takie wiecie, mm, bo ja chcę to jak najszybciej ukończyć, przykładowo tutaj. Uruchom pojazd. Dobra, a te dwa zostawimy sobie na razie, zobaczymy gdzie będzie. Na razie dwa skrajne wybrałem. Eee, dobra, teraz tak. Co my tutaj mamy? Towary, ok. Czyli musimy co utworzyć? Centrum dystrybucji towarów na pewno, tak. Średnie centrum, poczekajcie, źle, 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 źle. To mi usuń. Dobra, wy sobie tutaj macie centrum dystrybucji, ok. E, miałem się zająć tu jeszcze koleją, czyli dostarczeniem tutaj jakiejś kolei. I teraz tak, gdzie mamy te nasze pociągi? Kolejowa stacja towarowa. E, taka wystarczy kolejowa stacja towarowa. Do samej huty stali. Dobra. No i teraz mamy coś takiego. Z tym, że ja teraz tutaj z lokomotywowni bym sobie puścił trzeci tor. I ten trzeci tor sobie puszczę tu obok tego. A ja chcę tak ładnie mieć ustawione. Wiem, że może to głupie jest, co w tym momencie robię, ale yy, chciałem tak ładnie mieć ustawione. I jeden tor obok drugiego. A nie tak, wiecie, porozrzucane wszystko. No i teraz tak, tam sobie dalej puścimy i to poleci na samą granicę aż taki.
Taki tor sobie tu poleci na samą granicę. I tutaj musimy teraz przebudować to. Bo patrzcie, co tu się wydarzy. Tu się wydarzy to, że tym torem muszę wjechać w tym, ten w ten, a tu musi iść obok kolejny. Czyli po prostu ja bym teraz tak, te tory wszystkie tu usunął. Tak, tu aż do tego miejsca. No i teraz tak, tu musimy puścić nowy tor. I ten wejdzie w ten tor, bo on idzie na skrajny. Ten z zewnątrz puścimy tu. I ten z zewnątrz musi wejść w ten tor. No i teraz już powinno być wszystko moim zdaniem ok, bo to będzie tak, a to... Yy, tylko wiecie, jak ja to mogę utrafić. O właśnie, teraz mamy trzy tory zbudowane. No i teraz byśmy musieli... Tu mamy stację i teraz tak, tu sobie zrobimy drogę. Znaczy drogę. Co ty, wujaszek, gadasz za pierdoły? Okej. No i tu źle to zrobiłem, bo to miało na ten tor wejść. O właśnie, coś takiego. Nie? I tu mamy teraz zrobione. Tu sobie zakupimy lokomotywę oczywiście. I teraz tak, gdzie była ta nasza taka, o, to jest ta lokomotywa. I teraz kupimy sobie wagony towarowe. Eee, tak, stal. Dobra, to chyba będzie wszystko. O, chyba więcej nie wejdzie. Tam już ostatni raczej nie wejdzie. I dodamy mu przystanek i mu dodamy... Aha, budynek jest nieskończony. No dobra. Czyli najpierw musimy po prostu ukończyć budynek. Z tym, że teraz tak, jeszcze miałem tutaj poprawić, zanim włączymy to wszystko. To teraz tak, czekajcie. Tu. Kup pojazd. Nie autobus, tylko zamknięta skrzynia. Dobra, dwa pojazdy kupimy sobie.
Nowy przystanek. Ty pojedź tutaj. Czekaj, aż załadujesz. I załaduj tylko żywność, bo ja nic więcej nie chcę. Pojedziesz tą żywność wyładować tu. To wyładujesz tylko, tylko i wyłącznie pięćdziesiąt procent. I pojedziesz sobie tutaj. I tutaj wyładujesz sobie już wszystko. Tak? Możemy uruchomić. Czy ja dobrze mówię? Źle mówię. Bo jeszcze tutaj ubrania musisz załadować. Tu wyładujesz to plus... Yy, no ale nie czekaj, aż wyładujesz, tylko tyle, ile ci się uda wyładować. No i tutaj wyładuj yy, to, nie? To sobie skopiujemy na drugi pojazd. Dobra, zaraz zobaczymy. Ten drugi jest? Nie. Ja tego drugiego nie włączyłem? A, tutaj nie ma tego. Dobra. No dobra, niech na razie jeżdżą. I my teraz musimy zbudować centrum dystrybucji. No to teraz zbudujemy centrum to niby dystrybucji. Zobaczymy, jak to w ogóle... Nie no, centrum mamy. Jak to w ogóle działa? Umieść wszystkie bary i tak dalej. Dobra, czyli mamy tutaj te dwa. Tak? Czyli raz, dwa. Wróć się tu. E, tu był bar, tu był sklep, tu był sklep. Mm, tu, tu i tu. Dobra. Tu magazyn, tu magazyn. Dobra. I kup przynajmniej dwie ciężarówki. No nie no, trochę więcej weźmiemy. Cztery kupimy. Dobra, upewnij się, że nie importujesz żadnej żywności. Aha, to jeszcze coś takiego. Ale poczekajcie, ja chciałem najpierw ten pociąg. Dodaj przystanek. Gdzie tu mamy naszą... Tą. Tu. Czekaj, aż załadujesz. I pojedź tu i czekaj, aż wyładujesz. Dobra. Mamy, mamy pięknie. Kolej nasza ruszyła. Na hutę stali. Stal mamy produkcję. Dobra. dziewięćdziesiąt pięć ton jest wyprodukowanej stali. Czego nam brakuje? Żelaza nam brakuje. Dobra, upewnij się, że nie importujesz żadnej żywności. Ok. Dobra, czyli tu mamy zero.
Tu. To wyłącz. Ok, czyli to wyłączymy. Mięso może być importowane, bo tam nic o mięsie nie ma, tylko typowo żywność jest, no. Już mi będzie. To jest głupie, że tutaj tak skacze, nie? Już teraz sprawdzałem coś i już nie wiem, gdzie jestem, no. Bo mi przeskoczyło. Niestety. Czekaj, tutaj jest wszystko wyłączone. Dobra, mamy wyłączone. Dobra. Okej. I tutaj? Hmm. Dobra, tu jest wyłączone. Tu jest wyłączone, no dobra. Pytanie, czy oni tam... Aj, nie mamy ubrań tutaj i tutaj jest ledwo co są te ubrania. No ja wiem właśnie, no. Że tutaj nie ma. Mm. Dobra. Dobra, no to pojedź tu. Czekaj, aż załadujesz. Dobra, bo tam jest tylko... Tu jest... E... Tu wpisz pięćdziesiąt procent tego, co wziąłeś. No i tutaj. I dobra, uruchom pojazd. Dni wystarczal-, samowystarczalności. No dobra, dwa na pięćdziesiąt. A teraz rzućmy okiem na naszą hutę stali. Co tutaj się dzieje? I teraz tak. No właśnie. Teraz tak, tak. Tak właśnie wam powiedziałem. I teraz tak. <laughs> Eee, chciałem powiedzieć w ten sposób, że zacznę sobie grę, jak to skończymy, bo to zostało chyba tylko to, nic więcej, no bo to nic innego więcej nie było. Zacznę sobie grę oczywiście na poziomie trudnym, no nie na tym ekstremalnie trudnym, nie z samoczynną budową, ale na trudnym poziomie coś podparte pod to, tylko żeby mi się samoczynnie budynki budowały. Nie, tak jak tutaj mamy. Ale no, spróbuję od razu rzucić się, jak to się mówi, na głęboką wodę.
Więc zobaczymy, co z tego, co z tego wyniknie. A tutaj rzućmy sobie jeszcze okiem na ten nasz nowy, na to nasze nowe miasteczko. Jak ono wygląda, bo teraz tak, czekajcie. Co my tu mamy? Mamy mało żywności. Tu mamy sto dwie tony aż, o kurczę. trzy tony na dziesięć ton. zero przecinek sześćdziesiąt tony. Tu mamy dziesięć ton. O! To jedziesz cztery sześć tony i zobaczymy, ile on tutaj wyładuje z tej cztery sześć tony. Do dwa dziewięć, dobra. No to nie jest źle. Tu już jedzie następny, tak? Ty też tyle masz. Ale jak wyładuj? A to jest wyładuj do pięćdziesięciu procent tego budynku? To coś tu jest źle. To tak zrób. A nawet i tak. No dobra, albo zróbmy całość. Zobaczymy. No, tam, gdzie będzie przeładowany, no to pojedzie sobie dalej, nie? Bo on się wraca z żywnością. Tak, dwie sześć tony, widzicie? Zostawił. A bez sensu ten dwie dziewięć tony, a tutaj jest miejsce w magazynie, czyli to nie zdało egzaminu te pięćdziesiąt procent. No to widzę do pojemności tutaj jest tego magazynu. A my chcemy całość mieć zarzucane. Czemu on nie wyładowuje tego? E... Aha, dobra. Czekaj, aż wyładujesz. Gdzie jest ten drugi? Dobra, mamy osiem dni już samowystarczalności i tutaj ile mamy? dziesięć ton. Tu mamy, patrzcie, calutki sklep. sto procent jest z magazynu obsadzone. Tutaj jest słabo. Ja mam nadzieję, że teraz uzupełni do końca to. Zobaczmy, co tu się wydarzy. O kurczę, a było tyle dni. Co, tutaj nam żywności zabrakło. Gdzie to jest ten sklep? Tak mniej więcej na środku.
Bez sensu jest to centrum, dys-, centrum dystrybucji. Ja dokupię jeszcze cztery, zobaczymy, co się wydarzy. No ale... Ale widać, że one stoją, te pojazdy, one nie, nie ruszają się nawet. No dobra. Może ja coś źle robię. Dobra, osiem tysięcy sto jeden na pięćdziesiąt dni, a już było tyle ładnie. pięćdziesiąt dni to dwa miesiące bym musiał tak kurde przetrwać. No troszeczkę długo, długo, powiem wam szczerze. Ale dobra, tutaj jest dostarczane, tak? Produkcja stali się odbywa. Ile tutaj mamy? Patrzcie już. O kurczę, osiemdziesiąt tysięcy, a patrzcie ile w dolarach jest, dziewięćdziesiąt siedem. Czyli warto by było sprzedawać na zachód. Na ten zgniły zachód, jak to kiedyś mówili. <laughs> No dobra, na razie mamy sklepy, spoko. Nic więcej tutaj nie będę budować, bo moim zdaniem nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. Najwyżej se tutaj jakieś badania porobię. O, tutaj mamy nasze e, siedziba partii komunistycznej. Kolejowe centrum dystrybucji sobie zrobimy. Zbyt niski poziom zdrowia jest. Gdzie? A rzućmy okiem, w którym miejscu? Tu. Ale jak? No chwila, moment. A! Kup karetki. Dobra, już. Dobra. Karetki działają. Okej, nie kupiłem karetek faktycznie. A tutaj? Jak tutaj wygląda e, sprawa właśnie z, ze zdrowiem? Tutaj też nic nie mam. czterysta osób jest bez pracy aż. Czekających pasażerów. Gdzie wy, gdzie wy byście chcieli jechać? Oj, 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 to tak nie może być. A tu? Też nie sięgnie. To ja mam lepszy pomysł. Okej, dobra, tu zbudujmy szpital im. Jak tam jest przystanek autobusowy. Okej, to tu im zbudujmy też przystanek autobusowy.
Dobra, macie przystanek autobusowy. Kupimy wam tutaj jakiś pojazd. Yy, pojazd typu... Dobra, dwa takie aut... Nie, w sumie nie wiem, po co kupiłem dwa. Jeden wystarczy. Przyjedź tu. I wyładuj tu. I to sobie obojętnie kto będzie jeździł, kto tam będzie chciał, to będą sobie jeździć. Do woli na ten przystanek. O, patrzcie, jaka rzesza idzie ludzi. Ja pierdzielę. Pasażerowie czekają. No dobra. Tutaj jeszcze też im zakupmy jakąś tam trzy jakieś pojazdy różnego rodzaju. siedemset tysięcy. sto tysięcy z eksportu, sześćset tysięcy import wyniósł. Ja pierdzielę, dobre. No troszeczkę w plecy jestem, ale no trudno się mówi. No dobra, to teraz to. No czekamy, pozostało nam zaczekać za tym wszystkim, a jeszcze sobie z ciekawości rzucę na tą naszą hutę stali, która mi się podoba. I jak to wygląda tutaj? Mamy trzysta sześć ton z czterystu sześćdziesięciu dziewięciu. Tutaj by musiało być więcej, większa liczba pracowników, żeby to po prostu szybciutko było robione, bo zobaczcie. Tam trochę daleko jest ten pociąg jeden. Zakończono badania jakieś. Nad czym? Siedziba partii komunistycznej. Standardy kontenerów. Dobra. <clears throat> Mamy już czterdzieści sześć dni samowystarczalności na pięćdziesiąt. Patrzcie, ile mam ten. Importu i eksportu. Właśnie chyba dzięki tej stali. Czyli dwieście dwadzieścia siedem tysięcy z eksportu, sto siedemdziesiąt sześć tysięcy importu. Siła robocza tylko zaimportowana w postaci dwustu dwudziestu ośmiu rubli. No i teraz tak, e, jeszcze sobie tak tutaj pomyślałem, żeby to było lepiej dostarczane. Teraz tak, wiecie, tak, tak człowiek później sobie to uświadamia. O, zobaczcie, węgiel cały czas tutaj czeka. To mam już, e, brakuje mi i węgiel kolejny już dojeżdża. Tak sobie pomyślałem, żeby tutaj, gdzieś w tym miejscu, czyli w tym, gdzie ten węgiel jest wydobywany, zbudować wyładunkową stację kolejową, żeby ten pociąg po prostu tu przyjeżdżał i tu był magazyn, a potem z tego magazynu jechał sobie pociąg bezpośrednio już tam.
I to by było dość ciekawe. Bo ten pociąg i tak tutaj, tu pojedzie, tu, tu i on na ten tor wjeżdża. Tutaj by można było zrobić taką stację, ale teraz już to nie wiem, czy to ma w ogóle sens. Popatrzcie. Mamy drugi sekretarz. Brawo towarzyszu, nasze wysiłki na rzecz samowystarczalności opłaciły się, ponieważ obecnie możemy cieszyć się stałymi, niezawodnymi dostawami żywności, alkoholu i odzieży do naszych sklepów oraz barów. Wasze zaangażowanie we wzmocnienie narodowego przemysłu i dbanie o dobrostan obywateli jest naprawdę godne pochwały. To osiągnięcie stanowi znaczący krok w kierunku zapewnienia dobrobytu i stabil- stabilności republiki. Kampania ukończona. Nawet mi ze Steama widzę wskoczyło. Gospodarka centralnie planowana. Gratulacje, walcząc z przeciwnościami udało ci się stworzyć na jałowej ziemi podwaliny pod zupełnie nową republikę. Dzięki niezachwianej determinacji to niegdyś opuszczone miejsce zostało przekształcone w kwitnący kraj. Twoje wizjonerskie przywództwo utorowało drogę świetlanej i obiecującej przyszłości, w której marzenia o samowystarczalności, postępie oraz niezależności stały się rzeczywistością. To osiągnięcie oznacza tri- triumf nadziei i wytrwałości, a twoje dziedzictwo jako przywódcy i założyciela tej niezwykłej republiki będzie celebrowane przez przyszłe pokolenia. No dobra, czyli mamy po prostu to ukończone, tak? Ukończone, ukończyliśmy sobie tą kampanię. Eee, tą kampanię oczywiście już tutaj nie będę więcej tego grał, tych miast, tego miasta po prostu. Bo można by to było dalej sobie ciągnąć i bawić się, ale wiecie co? Chciałem sobie po prostu zagrać już na tym poziomie trudniejszym i pokazać wam, czy da się to zrobić, czy się tego nie da zrobić. A na dzisiaj wystarczy, także dzięki bardzo, do usłyszenia, trzymajcie się. Ej, a tutaj co jeszcze nam skoczyło? Cześć. <laughs>